Często spotykam ludzi, którzy narzekają na swoje życie. Zawsze coś jest nie tak, zawsze brakuje czegoś, zawsze jest za mało pieniędzy, czasu, przyjaciół. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jakie są tego konsekwencje dla waszego zdrowia psychicznego, fizycznego? To, co myślicie, ma ogromny wpływ na wasze życie. Pozytywne myślenie to klucz do osiągnięcia szczęścia i sukcesu. Ale jak można nauczyć się myśleć pozytywnie? Jak można wziąć sprawy w swoje ręce i odmienić swoje życie? Oto kilka prostych wskazówek, które pomogą Ci stworzyć takie pozytywne nastawienie i myślenie. Po pierwsze, skup się na tym, co masz, a nie na tym, czego brakuje. Wszyscy mamy wiele powodów, żeby być wdzięcznymi. Czy to dom, praca, rodzina, przyjaciele, zdrowie. Każdy z nas ma coś, co warto docenić. Po drugie, zmieniaj swoje myśli na lepsze. Kiedy zaczynasz myśleć negatywnie, spróbuj przerwać ten proces i zmienić swoje myśli na bardziej pozytywne. Możesz powtórzyć sobie afirmację, która będzie Ci przypominać o Twoich wartościach i celach. Po trzecie, wyrzuć negatywnych ludzi z swojego życia. Wiem, to ciężkie, ale czasami konieczne. Negatywni ludzie mogą wprowadzić Cię w stan depresji, który utrudni Ci pozytywne myślenie. Znajdź takich, którzy są pozytywni, którzy będą Cię wspierać i motywować. Po czwarte, ćwicz medytację i jogę. To doskonały sposób na rozluźnienie umysłu i odprężenie ciała. Ćwicząc medytację i jogę uczysz się koncentracji, a to pomoże Ci zredukować negatywne myśli i skupić się na pozytywnych aspektach Twojego życia. Po piąte i ostatnie, staraj się mieć poczucie humoru. Śmiech jest lekarstwem na wiele dolegliwości. Kiedy jesteś w stanie się pośmiać, możesz zmniejszyć poziom stresu i poprawić swoje samopoczucie. Pamiętaj, że pozytywne myślenie to proces, który wymaga czasu i zaangażowania. Nie daj się zniechęcić, jeśli początkowo trudno Ci będzie zmienić swoje myślenie. Ważne jest, żeby pracować nad sobą każdego dnia i w końcu dojść do tego punktu, w którym pozytywne myślenie stanie się naturalne.